Kość, Jack-o'-lantern i pajęczyna to trzy itemy w Minecrafcie, które będziemy musieli zdobyć w dzisiejszym Halloweenowym challenge'u. Kto z nas pierwszy zdobędzie wszystkie trzy itemy, wygrywa. Chciałem też wspomnieć, że w czasie zdobywania itemów mogliśmy się zabijać, aby urozmaicić rozgrywkę. Jeszcze zapraszam na mój serwer Discord i do zasubskrybowania kanału i miłego oglądania. Dobra, ja wbijam.
Dobra, to ja też wbijam już.
Okej. Zima. Nieźle.
Super.
Zima i to tyle.
Dobra, nieważne.
No. Lecimy.
Też ci muszę dać hita, bo jak ci nie dam hita, to ja wiesz.
No to ja ci skopiowałem skina, to jeszcze nie dasz mi hita. Zabiorę ci hita. I tu nie ma śniegu, no i to jest fajnie.
Nie no, po prostu.
Tu już jest śnieg, tu już nie fajnie. Tu nawet ładny nie jest.
To jest.
Dupa ta wioska, nie ma kowala. Nie. Dobra, dostałem hita, dość, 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 dość. Już tu jest gówno. Gdzie? Aha, dobra, nie no, bez sensu się tak bić. Nie będę się tak bił.
Reluję.
Elegancko.
No, jakieś żarcie, anyway. A jest tracking kompas?
Dobra.
A możemy się śledzić.
No. Cobweba musimy zdobyć.
A ty wiesz, że nie ma sensu, jak mnie teraz zabijesz, to wtedy nie nagrywam.
Kurde. I kość. Nie mogę, łóżkami się podbudował. Po co łóżka wziął z wioski? A ja miałem tam gdzieś spawn pointa, czyli pewnie mi go zniszczyłeś. Oddam ci 3 żelaza.
Całe żelazo musisz mi oddać, albo nie nagrywam.
Oddam ci 3 żelaza i siekierę.
Całe żelazo musisz mi oddać.
3 żelaza ci oddam, nie dam ci więcej.
Całe.
3 żelaza, ty jesteś 200 bloków ode mnie, mógłbym teraz... Dobrą sprawę już to skończyć.
Dobra, no dobra, to w takim razie. No dobra, to trzy. Chodź tu.
Nie, no nie. Tak się nie bawimy.
<laughs> Karolek!
Ja ci oddałem wszystko.
Oddawaj resztę żelaza.
Ja byłem sprawiedliwy.
Oddawaj żelaza. Resztę. Albo łóżka.
Dobra, łóżko, łóżko, masz łóżko.
A, dzięki za to, że pokornie fory dałeś. Wiesz co? Ja mam w dupie to, co tam. A, dobra, idź ty. Dzięki za moje żelazo, tak szczerze ci powiem.
Nie masz o co, nie ma za co, tylko dwa mi się przydadzą, nie?
Siemano, szkielet.
Mam.
Ale nie 1 do 1 zabrana dynia od
Mam kolejny item.
To czekaj, jak kolejny? To co ty już masz?
Tak, owszem.
Uuu. Uuu.
A ci mogę tylko powiedzieć, że mam kolejny item.
Czyli masz dwa już?
No nie! Znaczy, po mojej wypowiedzi można stwierdzić, że mam, ale tak nie jest.
O, dobra. Mam pierwszy item, let's go.
Co masz, kość?
Ostrze.
No nie!
Dobra, w końcu będę mieć dobrą sytuację z jedzeniem.
Bez kitu ja też. Ja już mam w sumie. Kurde, szkoda mi trochę. A czekaj, co ja...
Ej, ta dynia to jest chyba najtrudniejszy item. Już wcale nie jest. Nie pamiętam dokładnie, jak się ją craftuje, ale...
Ale czekaj, ale... Ja wiem, jak się kraftuje. O kurde!
Co? Obsydian, no nie.
O kurde, dobra, wygrałem to chyba. Czekaj. Jeszcze nie wygrałem, ale... O, dobra, pięknie. Widzowie. To się chyba tak tworzyło. Tak! To się tak tworzyło, dobra. Już mam dwa itemy.
To ja też już bym mógł mieć dwa, ale na razie sobie poczekam z tym itemem. Jakąś ciekawszą okazję, żeby go zdobyć.
Dobra.
Dobra. No i w tym momencie, stary, mam już drugi item. Let's go.
Już masz drugi?
Dobra. Tak. Ty, słyszałem cię chyba. Dobra, ja już uciekam.
Nie no, Karol.
Ty, widziałem twój nick chyba.
No.
Dobra, ten cave to będzie rozstrzygnięcie na 100%, bo tobie też chyba brakuje cobweba. A to jest ogromny ten cave. Ale weź też pod
Jakiego cave'a?
uwagę to, że jak zdobędziemy już ten ostatni item, to wciąż nie wygraliśmy. Musimy dojść do skrzynki, która jest na 0,0, na setnej kratce wysokości. Musimy się tam zbudować i to tam dostarczyć, więc to nie jest jeszcze koniec, jak ktoś z nas tutaj to zdobędzie. Co? Co ja właśnie znalazłem? W sensie to nie jest item, który muszę zdobyć, ale coś znalazłem, coś mega dobrego.
No nie.
<laughs> No i fajnie teraz, nie? Co to ma być za wielka ruda diamentów? Ja pierdzielę. Dobra, to mi dużo zmieni. To mi bardzo dużo zmieni. Szkoda, że seta nie będę. O kurde!
Ja pierdzielę!
Ej. Ja pierdzielę, jaka szybka reakcja. Dobrze, że cię zobaczyłem, bo ja sobie miałem jeszcze seta elegancko craftować diamentowego. Zrobiłem tylko siekierę.
Jakiego seta diamentowego?
W sensie jedną część seta, ale to nieważne. Jest set diamentowy, jest.
A czekaj, bo ja zginę. Ja mam pół serca.
Chłopie, jak ja się wystraszyłem, że ty nagle wyszedłeś, nie wiedziałem, co się dzieje. Ej, z każdej strony, jakiej mogłeś przyjść, z tej nie miałem w ogóle pojęcia, że możesz przyjść. Złaź! Nie.
Nie! Siekiera mi padła! Z czego ja cię teraz bić?
A jak ja mam uciekać?
Ale to czekaj, bo ja cię nie mam jak teraz zabić. Poczekaj.
No to idealnie dla mnie. A, łódeczka.
O!
Nie! Ja pierdzielę! Jeszcze mi łóżko rozwalił, co za chłop. Kurde, no way, że ty masz już ten ostatni item. Nie, to jest niemożliwe. Już go.
Nie mam, żartowałem. Bait.
Dobra, sobie drewno zdobyłem i sobie od razu zrobię. Nie, no nie.
<laughs> Nagrywamy pranka.
Nie! Ja pierdzielę.
Gdzie ty spadłeś?
Ja sobie skoczyłem, nie? W ucieczce.
Czemu? Przecież mnie sami, ja miałem pół serca.
No bo trochę mocno dostałem, nie? Jak no, pół serca, jak ja ci hita nie dałem. To mięsko, nie mogę.
Nie. Nie!
Proszę. Nie, jak się zabudował, co jest? No nie, szkielet głupi i pająk.
A!
Nie. Nie. Nie!
Jak ty zginąłeś?
No, odbiłeś mnie na magmę, ja pierdzielę. Ostatnia szansa, all in.
O!
All in, trafiłem cię chyba. Proszę. Jest! Ja pierdzielę.
Nie!
Drewniana siekiera. Ja pierdzielę. Dobra. O Boże, nie wywaliłeś diamentów, co ty kłamiesz? Słyszałem cię.
Dzięki
No i co masz? Co sobie zebrałeś?
No nie. Dobra.
Zostaw moje jedzenie. Teraz proszę, mam lanterna, mam kości i teraz muszę znaleźć tylko mineshafta.
I teraz ja już nie wiem, jak wygrać.
To jest wszystko, co muszę.
To jest kurde kolejna tylko woda, jeszcze ta bagnowa. Nie ma, nigdzie Minecrafta nie ma. No way!
Ja chyba...
No way!
Znalazłeś Minecrafta?
Tak. Ja pierdzielę.
No, ustawiłeś se.
Ja pierdzielę. Proszę. Jest cobweb. Nie no. Dobra, mam cobweba, ja pierdzielę. Teraz muszę jeszcze tylko go zanieść na spawna i już wygrałem.
A właśnie! Do spawna musisz teraz przyjść. Dobra. Ja ci nie dam tego zrobić. Nie wygrasz tego.
To jest twoja ostatnia szansa.
Dobra.
O kurde. Idealnie by mi się udało wyjść.
Zapraszam!
Welcome to the jungle.
Zapraszam. Ty się oddalasz, ty się oddalasz.
Dobra. Ja w spokoju.
Ej.
Muszę sobie zjeść.
Ale biegnij w stronę spawna.
Ja na razie, wiesz, trochę się stresuję.
Teraz się tylko... Ale przedłużasz timing.
Myślałem, że bliżej jesteś, dobra. W drugą stronę. No nie! No ja jestem zagubiony teraz totalnie.
Błagam. Muszę to zrobić. Jest! To jest już koniec.
Ja pierdzielę!
Jest! Teraz szybko! I dlatego, mój drogi, idę robić rajda. <laughs> Nie no, żartuję. Totemy idę zdobyć, chłopie.
Dobra.
Ci to... A, dobra. Wiesz co? Bo skoro jesteś idealnie na 0-0, to ja dokładnie wiem, ile mi jeszcze brakuje.
Nie jestem już pewnie na 0-0, to jest problem. O kurde! Dobra, co jest? Jak wleciał? Ja się nie spodziewałem, że ty to tak biegniesz. Teraz musisz najpierw zlokalizować skrzynkę. Nie.
Nie, ja to wygram, ja to wygram, ja to wygram.
Dawaj, chodź, final walka, final walka. O, to dupa, dobra.
Jest!
Nie mogę, ja pierdzielę. Brałem o jednego za mało kobla, żeby się tam zbudować.
Powiedz, że ja to wygrałem. Chwila. Dobra.
Nie.
Poczekam na ciebie. Dobra. Cobweb. Kość. I ostatni item mi brakuje. Dobra, Karolowy. Chyba oficjalnie ci powiem, że wygrałem.
Dobra, GG.